Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z potwierdzonych transferów. Dawno nie było tej serii na moim kanale, ale już wraca, będą się częściej pojawiać właśnie z tego odcinki. I zanim zaczniemy, chciałbym Was zaprosić na dzisiejszego live'a na moim kanale, który odbędzie się o godzinie 20, tak więc mam nadzieję, że będziecie tam. Będę rozmawiając z Wami przez telefon układał draft, tak więc będziecie mi podawać jakby do niego numerki, dzwoniąc do mnie po prostu, więc zapraszam o 20 na moim kanale, tak jak mówię, a my już zaczynamy, Wy możecie zostawić łapkę na start jakby powrotu tej serii i na początek mamy transfer Danilo, można powiedzieć, że transfer z ostatniej chwili, bo z tego co wiem został przypięty dzisiaj. Za 30 milionów się przenosi Brazylijczyk do Manchesteru City i jest to bardzo udana transakcja dla Realu Madryt, no bo ten zawodnik zdecydowanie nie miał udanego sezonu, słabo mu szło, no nie zdobywał bramek, asyst, no mimo że jest obrońcą, to też w defensywie mu słabo szło, tak więc tutaj te 30 milionów naprawdę jest dużą kwotą jak na tego zawodnika. No ale my możemy przejść dalej do Kolarowa. Jest to transfer z Manchesteru City, ale do Romy. Kolarow przenosi się tam za 5 milionów. No i ogólnie kiedyś, właściwie nie kiedyś, bo jakiś miesiąc temu Kolarow powiedział, że chciałby po opuszczeniu Manchesteru City zagrać w Lazio, czyli w jego byłym klubie. Jak wiecie, Lazio i Roma są to kluby, które można powiedzieć się nienawidzą, a tutaj przechodzi do Romy, tak więc dziwne zachowanie, przechodzi do największego rywala swojego byłego klubu, gdzie mówił jeszcze niedawno, że chciałby w nim zagrać, tak więc bardzo dziwnie, panie Kolarow, no ale to jest jego decyzja, przypuszczam, że tutaj pieniądze zadecydowały. Dalej mamy Moratę, który przenosi się do Chelsea, także jest tutaj uznana ta transakcja za bardzo udaną dla Realu. Duże pieniądze wyłożone na stół, no i wszystko zależy od tego, czy Morata się przyjmie tam w lidze angielskiej. Zobaczymy, jeszcze nigdy w niej nie występował, tak więc naprawdę to jest bardzo zagadkowe, czy właśnie spisze się tak jak powinien, czy będzie występował w pierwszym składzie, czy będzie strzelał, asystował, no tego wszystkiego dowiemy się już niedługo, bo sezon powolutku się zaczyna, tak więc sam jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko będzie wyglądać. A my przechodzimy dalej do Arnautowicza, jest to także transfer na poziomie ligi angielskiej. Przenosi się on ze Stoke City do West Hamu za 28 milionów, tak więc kwota bardzo duża, no ale zawodnik także jakościowy, taki przyzwoity, jeden z lepszych po prostu w Stoke City. Zobaczymy, jak mu będzie szło w West Hamie. West Ham się niesamowicie zbroi i o tym dowiecie się jeszcze w następnym transferze. No tak więc cóż, Arnautowicz przechodzi do West Hamu, na pewno duże osłabienie Stoke City, tam w sumie został z takich lepszych zawodników w zasadzie tylko Diouf, no i oczywiście Shaqiri, tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jest jeszcze Butland oczywiście, no ale przechodzimy już dalej do ostatniego transferu na dzisiaj. Jest to Javier Hernandez, czyli Chicharito, który także wzmacnia londyński zespół West Ham United. Zobaczymy, czy także będzie się tam Javier Hernandez dobrze spisywał. Jest to według mnie taki jeden z najbardziej niedocenianych napastników, bo gdzie by nie występował, szło mu dobrze, a nigdy nie dostał takiego, nie wiem, miana solidnego snajpera. W Bayerze Leverkusen dobrze mu szło, w Manchesterze United przecież kiedyś także strzelał, w Realu Madryt potem, no może tam akurat nie był jakiś okres udany, ale jak już dostawał szansę, to je wykorzystywał, tak więc zobaczymy. Mam nadzieję, że w West Hamie odpali i w końcu zobaczymy, jak jest bardzo wartościowym zawodnikiem, no bo w końcu jeszcze ma troszkę lat grania w piłkę przed sobą, ma bodajże 26 lat, tak więc zobaczymy, jak się będzie spisywał w West Hamie.
A na dzisiaj to będzie tyle, tak więc ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Tak jak mówię, możecie zostawić łapeczkę w górę, możecie także wbić na live'a dzisiaj o 20. Tak więc to będzie na tyle, trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć!